Dzień dobry, Zuziu. Golenie! Tylko mnie nie zarżnij.
Z tą datą to jest pomyłka.
No, to osiemnaście lat po śmierci.
Po latach starań sprowadzamy prochy Witkacego do Polski. W każdym podręczniku to jest napisane, że Witkacy popełnił samobójstwo w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku.
Ale on nie miał zębów.
Słuchaj, zostaw to, wiesz? Do Witkaca trzeba mieć zdrową wątrobę i łeb do picia.
osiemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w jej obecności popełnił samobójstwo.
Ona tak twierdzi.
To muza i kochanka Witkacego.
To ona przyniosła ten portret?
Ona.
Byłem u grafologa, to napisał Witkacy. Nasz grafolog nie ma żadnych wątpliwości, to charakter pisma Witkacego.
Musi mieć wciąż nowe, młode kobiety.